Nawet jego osiągnięcia taneczne nawiązywały do kung fu.
This is Suhan Song, Fu teachers.
Który również uczył Bruce'a kung fu, opowiada, w jaki sposób Bruce wynegocjował z nim umowę.
He explains how Bruce negotiated a deal with him.
One day, Bruce took me to a coffee shop.
Pewnego dnia Bruce zabrał mnie na kawę.
He said, "You're a master of your styles of Gung Fu, and I'm a pretty good cha-cha dancer.
Powiedział, ty jesteś mistrzem twojego stylu kung fu, a ja bardzo dobrze tańczę czacze.
Why don't we do a deal?
Dlaczego nie zawrzemy umowy?
You teach me Gung Fu, and I'll teach you cha-cha.
Ty mnie nauczysz kung fu, a ja ciebie czaczy.
Now, an average person would take 3 to 4 weeks to learn my basic moves.
Przeciętna osoba potrzebuje 3-4 tygodni, żeby nauczyć się moich podstawowych ruchów.
But Bruce took only 3 nights to master them.
Ale Bruce'owi opanowanie tych ruchów zajęło tylko 3 wieczory.
So much for my cha-cha lessons.
I tyle było moich lekcji czaczy.
Bruce didn't even give me time to learn the basic beat.
Bruce nie zostawił mi nawet czasu na nauczenie się podstawowego rytmu.
The Orphan was the second last.
Ranowy z udziałem Bruce'a. Podaj nam swoje nazwisko, wiek i powiedz, gdzie się urodziłeś.
My last name is Lee, Bruce Lee.
Nazywam się Lee, Bruce Lee.
I was born in San Francisco, 1940.
Urodziłem się w San Francisco w 1940.
I'm 24 right now.
Mam 24 lata. I pracowałeś w filmie w Hongkongu?
Yes, I was born in San Francisco, 1940.
Urodziłem się w San Francisco w 1940.
I'm 24 right now.
Mam 24 lata. I pracowałeś w filmie w Hongkongu?
Yes, since I was around 6 years old.
Tak, od 6 roku życia. Kiedy wyjechałeś z Hongkongu? W 59, gdy miałem 18 lat.
1959, when I was 18.
Patrz na mnie, gdy rozmawiamy. Słyszałem, że właśnie urodził ci się syn.
Yeah,
Czy nie mogłeś spać z tego powodu?
3 nights.
Przez 3 noce. O jakiej porze kręcą zdjęcia w Hongkongu?
Well, it's mostly in the morning because it's kind of noisy in Hong Kong, you know, around 3 million people there.
Mieszka tam blisko 3 miliony ludzi.
So every time I get a picture, it's mostly, say, around 12 a.m.
Więc gdy robię film, najczęściej jest to między północą a 5 rano.
to 5 a.m. in the morning.
Teraz spójrz prosto w kamerę, Bruce. Obróć się o 3/4 i nie ruszaj się.
This way, straight, come out, bend, straight, and then walk out again.
Kolano zgięte, proste, krok, zgięte, proste i znowu krok.
An ordinary scholar would be just like a female, a weakling, 90 pounds, child ever.
Przeciętny mędrzec chodziłby jak kobieta, jak 90-funtowy wymoczek,
You'll be just walking, you know, like a girl, real shoulder up and everything.
jak dziewczyna, ramiona wyprostowane i tak dalej. Także można rozpoznać bohatera po sposobie chodzenia.
Right, what character?
Pokaż nam jakieś ruchy kung fu.
Well, it is hard to show it alone, but I will try to do my best.
Samemu to trudne, ale postaram się.
I would be, Okay. Yeah. Although accidents do happen, but
Wypadki się zdarzają, ale cóż.
there are various kinds of strikes.
Są różne rodzaje uderzeń.
It depends on where you hit and what weapon you will be using.
Zależy, gdzie się chce uderzyć i jakiej używa się broni.
To the eyes, you would use fingers.
W oko uderza się palcami.
Don't worry.
Nie bój się, nie zrobię tego.
<laughs> I won't. To the eyes, or straight at the face.
W oko lub prosto w twarz.
From the waist, everything on.
Całym ciałem, od pasa. Przestawmy tego dżentelmena tak, żebyś robił to do kamery.
And then there is bend arm strike, using the waist again into a back.
Następne jest uderzenie ramieniem. Znowu ciałem od pasa do uderzenia tyłem. Niech asystent reżysera trochę się odsunie.
And then, of course, Kung Fu is very sneaky.
Oczywiście kung fu jest bardzo przebiegłe.
You know the Chinese.
Chińczycy z góry należy celować w pachwinę.
From high, go back to the groin.
Odwróć się inaczej, Bruce.
Okay.
Czy tak?
What you want to do?
These are just natural reactions.
To są naturalne reakcje.
Right. That is natural.
Właśnie to było naturalne. Prosto w kamerę, policzek do kamery.
All right. There is the finger jab.
To jest uderzenie palcem.
There is the punch.
To cios.
There is the back fist and the blow.
A to cios tylny.
Of course, then they use leg straight at the groin or come up.
Używa się także nóg. Prosto w pachwinę lub wyżej.
Or if I can back up a little bit, they start back from here and then come back.
Trochę się cofnę. Zaczyna się to tak.
It kind of works.
On jest zmartwiony. Szedł Longstreet.
I'll be kicking you.
Zabij. Fantastyczny.
You all right?
Well, that guy's fantastic. What is this thing you do?
Co to jest to, co ty robisz?
In Cantonese, the way of the intercepting fist.
Po kantońsku jest to kunedo, sposób przechwytywania pięści.
Intercepting fist.
Przechwytywania pięści lub stopy.
Or foot. Come on, touch me.
No chodź, dotknij mnie, jak tylko potrafisz.
Any way you can. You see, to reach me, you must move to Your attack offers me an opportunity to intercept you.
Widzisz? Musisz się do mnie zbliżyć. Twój atak daje mi szansę przechwycenia ciebie.
In this case, I'm using my longest weapon, my side kick, against the nearest target, your knee.
Używam więc mojej najdłuższej broni, moje boczne kopnięcie w twój najbliższy wrażliwy punkt, twoje kolano.
This can be compared to your left jab in boxing, except it's much more damaging.
To może być porównane do lewego uderzenia w boksie, ale jest bardziej efektywne.
I see.
Rozumiem.
Well, speaking of a left jab.
Skoro mowa o lewym uderzeniu, odebrałem twoje napięcie emocjonalne.
Oh, this time I intercept your emotional tenseness.
W czasie swojej kariery Bruce nigdy nie darował sobie wykładu na temat sztuki
Never failed to enlighten his peers with his in-depth analyses of martial arts.
Well, Kung Fu is originated in China.
walki. Kung Fu pochodzi z Chin.
It is the ancestor of karate and jiu-jitsu.
Jest przodkiem karate i jiu-jitsu.
It's more of a complete system and it's more fluid.
Jest systemem bardziej kompletnym i płynniejszym.
By that I mean it's more flowing.
Jest tam płynność ruchu zamiast ruchu pierwszego, drugiego, a potem przerwy.
There is continuity in movement instead of one movement, two movement, and then stop.
Niektóre imitują żurawia, małpę czy modliszkę.
The best example would be a glass of water. Why? Because water is the softest substance in the world, but yet it can penetrate the hardest rock or anything, granite, you name it.
Najlepszym przykładem byłaby szklanka wody. Woda jest najbardziej miękką substancją świata, mimo to potrafi przejść przez najtwardszą skałę, przez granit, obojętne co.
Water also is insubstantial.
Woda jest również niematerialna. Nie możesz uchwycić jej w garść, nie możesz jej uderzyć czy skrzywdzić jej.
By that I mean you cannot grasp hold of it. You cannot punch it and hurt it.
Każdy zawodnik kung fu stara się być miękki jak woda, tak samo elastyczny.
So every Kung Fu man is trying to do that, to be soft like water and flexible and adapt itself to the opponent.
Stara się dopasować do przeciwnika.
The karate punch is like an iron bar.
Cios karate jest jak uderzenie żelaznym prętem, łup.
Whack! A Kung Fu punch is like an iron chain with an iron ball attached to the end, and it goes whang, and it hurts inside.
Cios kung fu jest jak żelazny łańcuch z przymocowaną na końcu kulą. Uderza i poraża wnętrzności.
Well, Kung Fu can be practiced alone or with a partner.
Kung fu można ćwiczyć samemu lub z partnerem.
Practicing alone, they involve form.
Ćwiczenie samemu wymaga formy.
Some imitate a crane, a monkey, a praying mantis. This is a crane form.
Oto forma żurawia.
Start off.
Startuje.
Many of the moves Bruce used, but his spirit lives on.
Odszedł, ale jego duch żyje nadal.
This is Bruce Lee, the legend.
Oto Bruce Lee, legenda.
The void is that which stands right in the middle of this and that.
Pustka jest tym, co znajduje się między tym i tamtym.
The void is all inclusive, having no opposite.
Pustka zawiera wszystko. Nie ma żadnego przeciwstawienia.
There is nothing which it excludes or opposes.
Niczego nie wyklucza i niczemu nie przeczy.
It is living void, because all forms come out of it, and whoever realizes the void is filled with life and power and the love of all things.
Jest to żyjąca pustka, ponieważ wywodzą się z niej wszelkie formy. I każdy, kto tę pustkę zrozumie, będzie natchniony życiem i potęgą miłości do wszystkiego.